Od prawie 2 lat żyjemy z dnia na dzień. Żyjemy tylko zbiórką. Odbija się to na wszystkim. Każdej nocy boję się, że ta noc może być dla niego tą ostatnią. Nie zostało mi nic więcej niż was błagać. Błagać o zakończenie tego koszmaru. Pragniemy tylko tego, żeby Leon był zdrowy. Jakbym mogła oddać za niego swoje życie, to bym oddała, ale wiem, że to nic nie da. Prosiliśmy wszystkich rządzących o to, żeby chociaż dołożyli nam do tej terapii, żebyśmy mogli już zakończyć tą zbiórkę. Ale powiedzieli, że nie ma takiej możliwości. Więc zostaliśmy z tym wszystkim sami. Macie wspaniałą moc pomagania. A ja teraz tylko proszę, żebyście tą moc przekierowali na Leonka. Dziękujemy za to, że jesteście.